Przedstawiamy funkcję GlamCam w H P Command Center dla H P Spectre trzysta sześćdziesiąt. Komputer konwertowalny H P Spectre trzysta sześćdziesiąt szesnaście F zero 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 jest wyposażony w kamerę na podczerwień H P True Vision pięć megapikseli z przesłoną chroniącą prywatność. Ten film zawiera omówienie funkcji GlamCam dostępnych w ramach H P Command Center. Oprogramowanie GlamCam umożliwia dostosowanie ustawień kamery i jej funkcji S I. W systemie Windows wyszukaj i otwórz okno H P Command Center. Kliknij opcję GlamCam, aby otworzyć ekran GlamCam. Uwaga! Upewnij się, że wskaźnik ochrony prywatności kamery jest wyłączony. Jeśli wskaźnik jest wyłączony, przesłona kamery jest otwarta i kamera jest włączona. Ekran GlamCam obejmuje trzy sekcje. Sekcja korekcji kamery zawiera ustawienia korekcji twarzy, umożliwiające poprawę wizerunku rejestrowanego kamerą. Sekcja funkcje zabezpieczeń pozwala dostosować działanie zabezpieczeń podczas pracy i w przypadku oddalenia się od laptopa. Sekcja Funkcje ochrony zdrowia zawiera funkcje dotyczące zdrowia i dobrostanu, służące do zarządzania czasem przed ekranem i odległością od ekranu. Poznajmy funkcję GlamCam. Ustawienia korekcji twarzy obejmują ustawienia typu retuszu, automatycznego kadrowania i korekty oświetlenia, które można dostosować, gdy przesłona kamery jest otwarta i kamera jest w użyciu. Tryb retuszu wykorzystuje technologię korekty twarzy w celu polepszania wizerunku podczas robienia zdjęć, połączeń wideo lub nagrywania. Automatyczne kadrowanie wykrywa twarz i centruje ją, tak aby uwaga odbiorców była zawsze skupiona na tobie podczas połączeń wideo. Funkcja dostosowuje rozmiar obrazu do dwudziestu procent całkowitej szerokości i trzydziestu procent całkowitej wysokości ramki. Korekta oświetlenia dostosowuje obraz do zbyt słabego lub zbyt mocnego oświetlenia, aby twarz była odpowiednio oświetlona i wygląda wyraźnie w połączeniach wideo. Aby uzyskać więcej narzędzi dotyczących oświetlenia, kliknij wyskakujące powiadomienie lub użyj funkcji wyszukiwania w systemie Windows, aby uruchomić aplikację H P Enhanced Lighting. Aplikacja dodaje oświetlenie, podobnie jak przy stosowaniu lampy pierścieniowej. Przyciski sterowania na ekranie pozwalają pozbyć się cieni i poprawić swój wizerunek. Uwaga! Jeśli aplikacja H P Enhanced Lighting nie została włączona w laptopie, zostanie wyświetlone powiadomienie. Po włączeniu GlamCam wyświetla komunikat informujący o możliwości wykorzystania aplikacji H P Enhanced Lighting do poprawy oświetlenia obrazu.
Funkcje zabezpieczeń GlamCam umożliwiają włączenie alertów wyświetlanych podczas pracy z laptopem oraz przy odchodzeniu od niego. Uwaga! Aby funkcja GlamCam mogła wyświetlać alerty bezpieczeństwa, przesłona kamery musi być otwarta. Włącz funkcję blokowania po oddaleniu się, aby kamera wykrywała Twoją obecność i blokowała laptop, gdy odchodzisz od niego. Użyj tej funkcji, aby zachować prywatność danych i przedłużyć czas pracy baterii. Funkcja wybudzania przy zbliżeniu się wykrywa Twoją obecność na podstawie odległości skonfigurowanej za pomocą suwaka. Uruchamia kamerę i funkcję Windows Hello w celu potwierdzenia tożsamości i odblokowania laptopa, gdy znajdziesz się w pobliżu widzenia kamery. Suwak znajduje się na karcie Odległość od ekranu w oknie Zaawansowane. Funkcja śledzenia uwagi przyciemnia ekran po odwróceniu się od laptopa w celu oszczędzenia energii. Włącz funkcję ostrzeżenia o podglądaczu, aby otrzymywać alert, gdy kamera wykryje potencjalnie nieupoważnionych użytkowników stojących za Tobą i spoglądających na treści na ekranie. Kliknij opcję Zaawansowane, a następnie kliknij kartę Ostrzeżenie o podglądaczu, aby wybrać tylko powiadamianie lub dodać efekt rozmazania ekranu w celu ochrony prywatności. Funkcje ochrony zdrowia. Sekcja funkcji ochrony zdrowia pozwala zarządzać ustawieniami czasu spędzanego przed ekranem i odległości od ekranu podczas korzystania z laptopa. Włącz funkcję odległości od ekranu, aby kamera wykrywała, gdy jesteś zbyt blisko laptopa i wyświetlała powiadomienie. Kliknij opcję Zaawansowane, a następnie wybierz kartę Odległość od ekranu, aby ustawić preferowaną odległość od ekranu. Włącz funkcję Czas przed ekranem, aby śledzić, ile czasu spędzasz przy laptopie. Po upływie ustawionego czasu aktywnej pracy przy laptopie wyświetlone zostanie powiadomienie. Kliknij opcję Zaawansowane, a następnie wybierz kartę Czas przed ekranem, aby skonfigurować określony czas, po którym chcesz otrzymać powiadomienie. Kliknij kartę listy odtwarzania w serwisie YouTube, aby znaleźć filmy H P w innych językach. Przeszukaj nasz kanał, aby znaleźć oficjalne filmy pomocy technicznej H P.